Witam wszystkich mieszkańców naszej gminy. Dzisiaj obchodzimy sto drugą rocznicę niepodległości naszego państwa. Spotykamy się w takim czasie epidemicznym. Życzę wszystkim, żebyśmy docenili ten dzień jedenastego listopada, który zapisał się w naszej historii. Po stu dwudziestu trzech latach od zaborów uzyskaliśmy niepodległość. Cieszmy się tą zaletą i tym darem, że jesteśmy państwem niepodległym, że możemy funkcjonować w państwie, w którym jest pięknie i ładnie. Życzę wszystkim, żebyśmy wyszli z epidemii jak najszybciej i cieszyli się pełnią życia w naszym pięknym, pięknym kraju, w naszej pięknej gminie.